Siemanko wszystkim. Ponownie. Spotkałem gołąbka. Tutaj jest. Jest to... Nie będę go zrywał. Jest to niejadalny grzyb. Tak jak widzicie. Chyba że ktoś właśnie zna na tych gołąbkach, ja tego aż za bardzo się nie zna na gołąbkach. To jest gołąbek chyba kruchy, jak się nie mylę. Pokażę wam jeszcze, tak fajnie rośnie. To jest jeden. A tutaj mamy z tej strony drugiego. Bardziej go wezmę. Ma białą nóżkę. Z koloru czerwonego, jak widzimy. Tak się rozglądam. Czy nie ma jeszcze jednego? Ale widzę, że nie ma. Widzę, że nie ma. Jak ktoś się zna to bardziej na grzybach, znaczy na tych akurat, bo ja się znam dobrze na grzybach, ale mi się wydaje, że to jest chyba gołąbek kruchy. Rośnie pod dębami, takimi o, malutkimi. I strząd właśnie ma biały. Widzimy. Ten kucik młodziutki, a tamtego, co wcześniej pokazywałem, jest starszy. Pozdrawiam.